Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Pax Christi, szczęść Boże. Trwamy w postanowieniach wielkopostnych, przede wszystkim z większą uwagą, z większą odwagą staramy się słuchać Słowa Bożego. I oto dzisiaj w Ewangelii to zdanie, które papież święty Jan Paweł drugi powiedział, że to dla niego najważniejsze zdanie, jakie znajduje w Piśmie Świętym. Szukajcie prawdy, a prawda was wyzwoli. Pan Jezus zaprasza nas do tego, żeby być wiernym Jego Słowu, żeby słuchać tego, co On mówi i żyć tym, to co On mówi, nie tylko słuchać. Bo w tych Jego słowach jest prawda. Prawda to nie jest coś, co jest do wzięcia, do zagarnięcia i oto już posiadam prawdę jako jakaś rzecz, ale prawda to jest wyzwanie, zadanie. Prawda wiąże za sobą kolejne pytania, kolejne wyzwania i trzeba być w tym wytrwałym i podążać wciąż naprzód. Ci faryzeusze, którzy tak nie mogą zdzierżyć tego Pana Jezusa, tak strasznie im źle z tym, co On mówi, ciągle szukają, by Go pochwycić na tym, że coś fatalnie powiedział, że będzie go można oskarżyć, skazać na śmierć. Oni go nie dzierżą. Kiedy czytamy Ewangelię, widzimy te ich, słuchamy tych ich rozmów, to da się to wysłyszeć, że oni go nie cierpią. To słowo, które Jezus mówi, ich boli, sprawia, że oni płoną gniewem, są sfrustrowani, bo pewnie jakaś tam ich część dopuszcza tę możliwość, że to, co on mówi, jest prawdą, ale oni są zbyt przyzwyczajeni do tego, co, co takie wygodne, a co w rzeczywistości jest fałszywe. Tak bardzo są przywiązani do, do tego, co oni stworzyli, do ich interpretacji prawa, do ich interpretacji słów, że nowość, którą przynosi Jezus, nie są w stanie zaakceptować. Pan Jezus mówi to nam, że prawda prowadzi do wolności. W wolności nie ma miejsca na grzech. Nie? Grzech, czyli to, co się sprzeciwia miłości, to, co burzy pokój, to, co burzy zgodę, to, co burzy poczucie sensu w naszym życiu, to, co zabiera zdrowie, to, co nas rujnuje, no to jest, to jest grzech. I trzeba go nazywać po imieniu. Gdzie walczy się z grzechem, gdzie próbuje się unikać grzechu, tam jest wolność. A wolność może być tylko tam, gdzie jest prawda.
Nie bójmy się, kochani, w tych mrocznych czasach, w trudnych chwilach, które mamy, yy, znaleźć tę siłę do tego, żeby zechcieć przyjąć bez rzucania się, tak jak faryzeusze, bez pyskowania, bez wchodzenia w zbędne dyskusje, przyjąć słowo Jezusa Chrystusa, które On daje nam każdego dnia. Próbować je rozumieć, a co najważniejsze, praktykować w naszym codziennym życiu. Szukajcie prawdy, a prawda was wyzwoli. I nie będziecie już niewolnikami, ale ludźmi wolnymi. Bo Pan Jezus tak bardzo nas kocha, że daje nam wolność i w każdym swoim słowie daje poznać prawdę. Błogosławionego dobrego dnia, niech Bóg nam błogosławi. Szczęść Boże.